Mamy połowę listopada i dzisiaj odpowiemy sobie na takie pytanie, które ostatnio dość często pada. Czy można teraz na jesień przycinać drzewa owocowe? Odpowiedź nie jest jednoznaczna, ponieważ według mnie można przycinać drzewa owocowe, ale tylko te, które są najbardziej odporne na mróz. Takie drzewa jak jabłonie, szczególnie te najbardziej odporne na mróz odmiany, na przykład Antonówka, taka bardzo odporna odmiana. Też niektóre grusze. Natomiast nie warto według mnie przycinać takich drzew jak na przykład czereśnie, wiśnie, brzoskwinie, nektarynki. Ogólnie drzew pestkowych nie warto teraz przycinać, ponieważ są one dość wrażliwe na mróz i jeśli w niedługim czasie nadejdą niskie temperatury, to te drzewka mogą nam przez świeże rany przemarznąć. Ogólnie drzewa pestkowe tniemy po zbiorach w lecie, kiedy jest ciepło i kiedy rany mogą się łatwo i szybko zagoić. Ogólnie takim najlepszym terminem na cięcie jabłoni i gruszy jest wczesna wiosna, luty, marzec. No ale jakby ktoś teraz chciał przyciąć, to też jest taka możliwość, pod warunkiem, że sprawdzimy sobie prognozy i że nie będzie zapowiadanych w najbliższym czasie dużych mrozów. Jakiś tam niewielki przymrozek nie wyrządzi dużych szkód, natomiast jeśli by był mróz na przykład nagle minus 10, no to takie świeże rany drzewa, nawet takiego, które jest dość odporną odmianą na mróz, mogą nam się te rany przyczynić do przemarznięcia pędów. Po takim cięciu jesiennym warto naprawdę zabezpieczyć sobie rany po cięciu maścią ogrodniczą, ponieważ teraz jest duża wilgotność powietrza i patogeny mogłyby łatwo wniknąć w świeże rany. No i takie cięcie na pewno nie robiłbym już w drugiej połowie grudnia, bo wtedy już jest bardzo duże ryzyko, że mogą przyjść silne mrozy i szkoda by było ryzykować drzewkami. A tutaj już widzicie odmianę Idared. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.